CDA. Filmowe emocje w zasięgu ręki. Testuj 14 dni za darmo.
Agata Wielka.
Poczuł. GM. Pierwszy objaw.
PZW.
Dziej. Który o 22.
Super, dziękuję bardzo.
Na program zaprasza sponsor, producent leku na wątrobę i niestrawność, Raphacholin C.
Wojciech Luboń. Anna Fuchs. Agnieszka Szadryn. Aneta Borkowska. Mateusz Solecki. Daria Kozak. Prawdziwi lekarze, prawdziwe historie. Nasze życie w ich rękach.
Pach i na.
Doskonała
Z nami. Razem spełniamy marzenia.